Ale wiadomo, jakie są przyczyny jego, powiedzmy, no, przeciętnej formy, jak na tej klasy zawodnika, bo cały sezon jeździ przeciętnie w Szwecji, w Grand Prix, w Lidze Polskiej, no w sumie nieźle, nie możemy narzekać, broń Boże, tylko że no, znaliśmy go, jak no, wygrywał w Grand Prix, był ciągle gdzieś tam w czubie. Zeszły rok wiadomo, kontuzja, późny start, a w tym roku no, niby od początku wszystko miało się dobrze układać.
Panie Robercie, byliśmy przyzwyczajeni do sylwetki Nikiego, do pozycji Nikiego takiego zaprogramowanego cyborga, praktycznie nieomylnego, bezwzględnego takiego wykonawcy, takiego kata, który się absolutnie nie myli.
Zgadza się, tak, oczywiście. Tak.
Jak tnie, to równiutko, bez znieczulenia. Natomiast tu początek sezonu bardzo dobry, wejście w sezon, zgrupowanie w Goryczan, poukładane wszystkie tematy i sprzętowe, ale w sporcie, a w żużlu tym bardziej nie można być spokojnym i nie można być ani na chwilę odpuścić coś. Trzeba być bezwzględnie czujnym, nie na 100%, a bo cały czas ta karuzela i sprzętowa, i jeździecka powoduje to, że no, u Nikiego coś się wymknęło spod kontroli. Tak żeśmy tutaj rozmawiali z Nikim w zeszłym tygodniu przed Grand Prix. Autentycznie, moim skromnym zdaniem, brakuje w przypadku Nikiego takiego człowieka, absolutnie jakby był John Jorgensen w tym układzie, w cudzysłowie starym, który decydował o tym, przede wszystkim o sprawach sprzętowych, przygotowaniu sprzętu i ustawianiu motocykli, silników. I Niki praktycznie był podporządkowany, a tu jest za dużo, powstało improwizacji, takiego, można powiedzieć, szukania na zasadzie szukania, szukania i na zasadzie prób i błędów. A tam w przypadku, jak był związany z Johnem Jorgensenem, było to na zasadzie decyzja, wykonanie i praktycznie nie było żadnej pomyłki.
Bo ja się martwię, być może...
I wtedy była ta, można powiedzieć, bardzo dobra również dyspozycja psychiczna, bo w tym przypadku Niki, no w cudzysłowie, nie martwił się o to, jak to wszystko. A tu wyszło, że Niki sam musi też szukać, a sądzę, że menadżer, który jest przy Nikim, no, nie na tyle jest, można powiedzieć, zgłębiony w tajemnicach sprzętowych, a z drugiej strony sądzę, że Niki też nie ma tak wiedzy wielkiej o motocyklach, o sprzęcie, tak jak nasz Tomek Gollob.
Bo ja się martwię, być może niepotrzebnie, że tracąc szansę w Grand Prix stracił motywację do jazdy na tym najwyższym poziomie po prostu, żeby to się nie odbiło nam w sierpniu, we wrześniu, bo to właściwie o tym myślimy. Dlatego jak pan zapewne z nim rozmawiał, to jak pan czuje, czy tą motywację ma ciągle?
Panie Robercie, powiem tak, ja sądzę, że tak ma sprecyzowany kontrakt, że tą motywację nawet Musi mieć.
U nas tak, to dobrze.
Tak.
A wracając do Zagara jeszcze właśnie i kontraktu. Czy według kontraktu na przykład, bo my go nie znamy oczywiście, nie chodzi o pieniądze, chodzi o zapisy kontraktowe, nie ma pan na przykład związanych z odstawieniem ewentualnym go na urlop 1 czy 2 mecze?
To znaczy, panowie, panie Robercie, patrząc jak mam krótką ławkę rezerwowych, nie mam takiego, a każdy mecz jest to mecz nawet teoretycznie z tymi najsłabszymi przeciwnikami.
Ja wiem, co pan powiedział wcześniej, tylko mi chodzi, czy ma pan...
Inny układ bym miał, jakbym miał ten pierwszy mecz niedzielny na wyjeździe w Bydgoszczy, wtedy mógłbym sobie zaeksperymentować, ale mając świadomość to, że to jest bardzo trudny przeciwnik, a ekstremalnie trudny Bydgoszcz jest w sytuacji, kiedy jedzie u siebie na tym specyficznym torze, zresztą przekonaliśmy się o tym we wtorek na Lidze Juniorów i wtedy miałbym większe pole manewru, ale tutaj wracając do tego, nie sztuką jest zostawić, sztuką jest zbudować jeszcze, odbudować Zagara, bo prawda jest taka, to co powie, on chce, on zrozumie, on chce tego i to podkreślam wyraźnie, on chce. Nie sztuka szukać jakichś paragrafów, haczyków na mojego zawodnika, bo to nie jest w tym problem i tych haczyków związanych z kontraktem. Chociaż prawda jest taka, będzie materiał powiedziany jutro o pewnym temacie, który klub może zrobić, bo klub daje zgodę na starty w lidze zagranicznej. Klub ma prawo cofnąć, ale to będzie decyzja ostateczna. Jeżeli nie będzie zdecydowanej poprawy, nie ukrywam, że klub taką decyzję podejmie.
Czyli żebyśmy zrozumieli, nasz klub może cofnąć mu pozwolenie na start na przykład w lidze angielskiej, tak?
Tak, tak jest. Bo Stal Gorzów jako...
Wreszcie mądrze spisany kontrakt.
Odwrotnie jest. A z drugiej strony, czy pan ma pełną autonomię ewentualnie z zostawieniem zawodnika typu Matej Zagar, o nim rozmawiamy, od jednego meczu, czy kontrakt mi przeszkadza?
Nie, absolutnie nie.
O to mi chodziło.
Ale mówię, nie sztuka jest odstawiać Mateja, sztuka jest odbudować tego Mateja Zagara w sytuacji, kiedy on zobaczył to w tunelku bardzo niezielone światło, ale pomarańczowe światło pulsujące i bo Zagar może powiedzieć, odstawiam go teraz w meczu, a Zagar mi powie, jak taki jesteś mądry, to teraz siadaj razem z kimś i mówi, jedźcie
Ja wiem, ja rozumiem doskonale.
Z Władkiem.
teraz. No nie wiem, jak pan jest, ale ja uważam, że o prezesie się powinien panie prezesie, a nie Władek, bo Władek to nie jest chłopiec na posyłki.
Nie wiemy, jaki Władek.
Kiedyś Les Gondor tak powiedział zawodnikom, że tak, to ja mogę pojechać i zawodnicy pojechali i wygrali mecz.
Tak, to się decyduje.
Różnie to działa, nie?
Ale powiadam jeszcze raz. Wtedy, kiedy przyjdzie mecz z bardzo ciężkimi rywalami, to powie, siadajcie sobie razem na bicykli i sobie róbcie punkty.
Mateja nie
A nieraz w tej sytuacji w meczu na styku, takim ciężkim meczu, nawet te 5-6 punktów mogą decydować o obliczu zespołu i obliczu drużyny. Ale to dywagujemy o takich, można powiedzieć, rozwiązaniach ekstremalnych. Sami dobrze widzicie, panowie, że nie sztuka jest wyrzucić zawodnika ze zgrupowania, a odpaść z Mistrzostw Świata, prawda?
A wracając do Mistrzostw Świata, czy godzina meczu z Toruniem nie uległa zmianie? Daniel?
Nie, absolutnie.
21.
Tak jest.
Czyli na półfinał Mistrzostw Świata w piłce nożnej.
Tak jest.
Po pierwsze. A jak zagra Brazylia z Argentyną tam, to...
Ale żużel to nie sport, przecież tak piszą. Na forach internetowych śmieszny sport, śmieszni kibice, piłka tylko się
Ale może zostawmy te dywagacje internautów, bo to do niczego nas nie doprowadzi. W każdym razie podsumowując ten wątek z Matejem, narzędzia mamy, tylko kwestia jest tego, jak rozumnie ich używać.
No tak, oczywiście. Dwa.